Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Tomek z kanału Po Gwizdku. Dzisiaj zajmiemy się zapowiedzią, oceną powołań Jana Urbana na listopadowe mecze reprezentacji Polski z Holandią i Maltą. Ktoś powie, że powołania już były w poniedziałek czy w piątek. No, niby tak, ale z drugiej strony, tak, powołania były w piątek i ktoś mi powie, że późno, lecz ja mu powiem, że za to dokładnie, ponieważ teraz mamy już pełną listę powołań, włącznie z tymi zawodnikami, którzy mają kontuzję i są zamiast nich dowołani inni zawodnicy, więc to będzie, można powiedzieć, najlepsza recenzja właśnie tych powołań. Zachęcam do obejrzenia moich poprzednich filmów, szczególnie filmu o Grzegorzu Krychowiaku, a propos właśnie kadry. Głównie mówię tam o karierze klubowej Grzegorza Krychowiaka, ale jest to również o karierze reprezentacyjnej tegoż właśnie zawodnika. No i myślę, że już przechodzimy do oceny powołań, bo tym zajmiemy się najpierw, a później zajmiemy się zapowiedzią właśnie tych obu spotkań. Zaczniemy oczywiście od bramkarzy. Pierwszym z bramkarzy jest Bartłomiej Drągowski. Bramkarz Panathinaikosu w tym sezonie, po ostatnim zgrupowaniu, bo też będę podawał czasami statystyki w tym ogólnosezonowe, a czasami od ostatniego zgrupowania, bo gdybym podawał wszystkie, to myślę, żeby mogłoby to trwać zbyt długo. Więc zacznijmy od Bartłomieja Drągowskiego, który od ostatniego zgrupowania rozegrał 4 spotkania na 7 możliwych i w tych 4 spotkaniach zanotował jedno czyste konto. No, nie były to złe spotkania, nie były to jakieś najlepsze, no ale czyste konto ma. Następnym bramkarzem jest Kamil Grabara, zawodnik Wolfsburga. 4 na 5 spotkań od ostatniego zgrupowania, jedno czyste konto. Świetny mecz z Hamburgerem, naprawdę świetny mecz.
Wręcz można już powiedzieć chyba, że reprezentanci Polski mają szczęście do tego hamburgera, bo później, gdy będziemy rozmawiać o Jakubie Kamińskim, to również powiem chyba to samo, bo naprawdę też świetny występ on z hamburgerem miał. I Kamil Grabara właśnie jedno czyste konto. To był właśnie ten świetny mecz z hamburgerem. I mamy bramkarza, który był powołany, no ale został, można powiedzieć, odwołany oczywiście z powodu kontuzji. Kontuzji, która wyklucza go na 1,5 miesiąca gry. Dobrze grał, 6 na 7 spotkań od ostatniego zgrupowania. Dobra forma Skorupskiego, lecz właśnie kontuzja wykluczyła go z gry w tym zgrupowaniu i zamiast niego został powołany Mateusz Kochalski, debiutant tej kadry, młody talent bramkarski. Co ciekawe, no gra już w Lidze Mistrzów. Oczywiście zamiast Skorupskiego w tym sezonie 13 spotkań i aż 5 czystych kont. Myślę, że będą z niego ludzie. No i następnie mamy Kacpra Tobiasza, drugi raz z rzędu powołanego na reprezentację. Po ostatnim zgrupowaniu rozegrał 6 na 7 możliwych spotkań, nie licząc meczu właśnie Pucharu Polski. W sensie licząc mecz, ale właśnie nie grał w tym meczu Pucharu Polski i zanotował jedno czyste konto z Lechem Poznań, więc można powiedzieć, że no z trudnym rywalem to jakby były to dwa czyste konta, z nie obrażając oczywiście rywalem typu Piast, Gliwice czy jakimś innym tego typu. I to byli bramkarze. Teraz przejdziemy do obrońców. Jan Bednarek. Niestety z kontuzją, więc no nie będzie on uczestniczył w tym zgrupowaniu, ale na początku został powołany. Naprawdę szkoda, tak, że ta kontuzja kolana go wyklucza z tego zgrupowania. Bardzo dobrze Jan Bednarek wraz z Jakubem Kiwiorem grają w FC Porto, lecz lekarze są dobrej myśli w przypadku właśnie Bednarka i twierdzą, że szybko wróci on do zdrowia. I zamiast niego został powołany Bartosz Bereszyński, zawodnik Palermo, który obecnie gra w Serie B. W tym sezonie 6 na 9, nie, od ostatniego zgrupowania oczywiście. 6 na 9 spotkań. No nie jest to jakiś dobry wynik, też nie były jego mecze jakoś bardzo dobre, no ale został powołany, można powiedzieć, na rezerwę.
I następnym zawodnikiem jest Matty Cash, bohater ostatniego meczu z Holandią. W ciągu tych 5 spotkań, które rozegrał od ostatniego zgrupowania w barwach Aston Villa, strzelił bramkę. No, co jest dość dobrym wynikiem, naprawdę jak na obrońcę ostatnio. Na ostatnim zgrupowaniu się nie pokazał zbytnio, lecz na przedostatnim już grał świetnie. Tomasz Kędziora również został powołany, ale o nim nie będziemy za bardzo się tutaj, nie będziemy o nim zbytnio rozmawiać. I następnym zawodnikiem był Jakub Kiwior, kolega klubowy Jana Bednarka. O jedno spotkanie mniej niż Jan Bednarek w tym sezonie, ale asysta zanotowana. I największa sensacja tego zgrupowania, jeśli chodzi o właśnie powołania, Kryspin Szczęśniak. Kto się spodziewał? Uważam, że nikt. Nie było osoby w Polsce, tak mi się wydaje, która by uważała, że Kryspin Szczęśniak zostanie powołany do kadry. Jest to naprawdę niesamowite. Nie spodziewałem się absolutnie. Spodziewałem się Oskara Pietuszewskiego. Spodziewałem się Kacpra Tobiasza, Sławomira Abramowicza, Kacpra Trelowskiego, nawet Oliwiera Zycha. Chociaż no to sami <laughs> bramkarze, to ciężko, żeby tylu bramkarzy było powołanych, ale prędzej się Mateusza Kowalczyka, który no teraz jest też kontuzjowany, może to też na to wpłynęło, ale Bartosz Nowak przecież jest. Jest Tomasz Pieńko, a tutaj Kryspin Szczęśniak. No naprawdę jestem bardzo zdziwiony, że Jan Urban zdecydował się go powołać. No, grał przecież Kryspin z Janem Urbanem już długo w barwach Górnika Zabrze, z którym cały czas gra. I no w tym sezonie 14 spotkań, gol i asysta to nie są takie złe liczby. Gra trochę gorsza od liczb, no ale cóż. Jestem ciekawy, jak go Jan Urban wprowadzi do kadry, ale skoro go powołał, to mam nadzieję, że Jan Urban zna jego umiejętności doskonale po tym, co pokazywał mu w Górniku. Następnym powołanym Przemysław Wiśniewski. On, no już można powiedzieć, że na dobre wkopał się w tą kadrę, świetnie się wkomponował w jej grę, jestem zadowolony z jego gry. Następnym obrońcą już przedostatnim jest Paweł Wszołek, no, który grał coś tam w Ekstraklasie z tą Legią po tym ostatnim zgrupowaniu, ale bez szału.
Lecz został pewnie też powołany w ostatnim zgrupowaniu asysta, gdy wszedł z ławki, więc no naprawdę dobre to było w jego wykonaniu spotkanie. I Jan Ziółkowski z AS Romy pewnie po to, żeby się też ogrywał, myślę, że na Malcie zagra i myślę, że z Holandią też może zagrać, ale wydaje mi się, że wejść z ławki. No, Jan Ziółkowski zaledwie 3 spotkania od ostatniego zgrupowania, on też jest głównie rezerwowym, w zasadzie to tylko rezerwowym w AS Romie, jest spokojnie wprowadzany do tej drużyny. Warto też powiedzieć, że zagrał przeciwko Interowi jej 35 minut, więc no jest się czym chwalić ma Jan Ziółkowski. I teraz przechodzimy do linii pomocy. Pierwszym powołanym był Kamil Grosicki, który przed ostatnim powołaniem był w złej formie. Wszyscy się dziwili, że trener Urban go powołał. Szczególnie, że niby już zakończył karierę reprezentacyjną, to nie dość, że był w słabej formie, to jeszcze został powołany. Teraz po tamtym zgrupowaniu Kamil Grosicki jeszcze bardziej pokazał Janowi Urbanowi, że powinien go powołać. Właściwie w ostatnich 5 meczach, to było 5 meczów od ostatniego zgrupowania, strzelił 4 bramki. Kamil Grosicki jest w świetnej formie i nie dziwię się, że Janek Urban go powołał. Jakub Kamiński, zawodnik FC Köln, który na początku sezonu był w świetnej formie, lecz później troszkę po tamtym zgrupowaniu wyhamował, lecz tak jak nasz bramkarz Kamil Grabara w meczu z Hamburgerem, gol, asysta, naprawdę świetny mecz z Hamburgerem i myślę, że Hamburger powinien być rywalem wszystkich polskich drużyn, a także drużyn, w których grają Polacy w europejskich pucharach. Na pewno Polacy by wtedy nas czarowali swoją grą, jak właśnie Kamil Grabara i Jakub Kamiński. Następny był Bartosz Kapustka, który no grał kiepsko w tej Legii. Dziwię się, że został powołany. Według mnie zamiast niego na przykład mógłby Oskar Pietuszewski zadebiutować sobie w kadrze, no ale cóż. Następny jest Kacper Kozłowski, który dobrze grał od ostatniego zgrupowania. 4 mecze, gol i asysta. To są bardzo dobre liczby jak na Kacpra, jak na pomocnika, więc nie dziwi mnie to powołanie.
I następny jest kolejny debiutant Filip Rózga. Gdy odchodził z Cracovii, wydawało mi się, że przepadnie w Sturmie Graz, niczym Włodarczyk. Naprawdę, wydawało mi się, że to jest kiepski transfer, że powinien jeszcze zostać w Polsce i się ograć, lecz wyszło mu to na dobre. Obecnie wraca po kontuzji, lecz no jest w formie. Liczb troszkę ma, troszkę nie ma, ale forma jest i myślę, że to jest dobry czas, aby go wprowadzać właśnie w realia naszej reprezentacji. Michał Skóraś tak naprawdę od ostatniego zgrupowania nic nie pokazał, lecz został powołany, bo w sumie tak naprawdę mówimy, że tego mógłby nie powołać, tego mógłby nie powołać, ale nie patrzymy na to, kogo w zamian. O tym wrócę bardziej przy napastnikach, a teraz kolejny zawodnik, a nim jest Bartosz Slisz, który od ostatniego zgrupowania rozegrał zaledwie jedno spotkanie. Z jednej strony całkiem dobrze reprezentuje się i w MLS, i w reprezentacji, no lecz sezon MLS się skończył. Ostatni mecz rozegrał prawie miesiąc temu. Nie wiem, czy trenował, mam nadzieję, że tak, bo no taka przerwa mimo wszystko robi swoje i myślę, że w meczu z Holandią raczej nie ma szans na grę z powodu tej przerwy. I Sebastian Szymański. On no jest w pewnym sensie już filarem naszej kadry, ale teraz w klubie ma bardzo ciężki okres i miejmy nadzieję, że w reprezentacji się odbuduje i będzie tu strzelał, asystował i wróci do formy w reprezentacji, co przeleje się również na klub i w klubie znów wróci do formy. I Nikola Zalewski, który nie prezentuje się zbyt dobrze w Atalancie. No nie był to dobry transfer. Wydaje mi się, że mógł zostać w Interze na dłużej. Chociaż no w teorii Inter to lepsza drużyna i w praktyce też. Lecz niby nie miał tam szans na grę, ale czy w Atalancie ma? No niby ma, ale nie radzi sobie tam. Też wraca po kontuzji, podobnie jak Filip Rózga, lecz Filip Rózga jest w dobrej formie, nie można tego powiedzieć o Nikola Zalewskim. No i Piotr Zieliński, nowy, no już taki nie nowy, ale w zeszłym sezonie przeszedł do Interu Mediolan, w którym sobie całkiem dobrze radzi. W 7 spotkaniach od ostatniego zgrupowania jedna bramka. I przechodzimy do napastników. Miało być ich 4, a jest 3, ale dlaczego to zaraz To oczywiście wyjaśnię. Zacznijmy od Adama Buksy, który na ostatnie zgrupowanie nie pojechał z powodu kontuzji. I jestem trochę zawiedziony jego formą. Bardzo dużo spotkań rozegrał, a tylko 3 bramki. I tutaj właśnie można powiedzieć, dlaczego Jan Urban powołuje takich zawodników. Dlatego, że nie ma kogoś innego. Nie ma kogoś innego. No zobaczmy, kto mógłby się nadawać? No nikt. No przecież nie powoła, z całym szacunkiem, Patryka Makucha. No nie powoła. Więc uważam, że to jest i tak dobre powołanie jak na nasze możliwości. No bo, no, kogo miały powołać? No kogo? No, chyba nie Macieja Rosołka, może kurczę, by powołał Macieja Rosołka i właśnie Patryka Makucha. No nie. No nie w tym rzecz polega. Naprawdę się mówi, że ten zawodnik nie strzela, ale przynajmniej umie grać w piłkę. No ja nie mówię, że Rosołek czy Makuch nie potrafią grać w piłkę, szczególnie Makuch, bo bym Państwu powiedział, że ostatnio wręcz mi zaimponował tym, jak wraca, można powiedzieć, do formy. No a Maciej Rosołek to szkoda gadać. No więc Adam Buksa, no z jednej strony trochę kiepski sezon, ale z drugiej strony kogo innego miałby Jan Urban powołać. I Robert Lewandowski, który od 40 paru dni nie strzelił gola, nie licząc niedzieli, w której strzelił hat-tricka z Celtą Vigo. Naprawdę niesamowity występ Polaka po tak długiej przerwie bez strzelania. Od razu hat-trick i myślę, że to go ratuje. To go ratuje, dlaczego został powołany, chociaż też no, pewnie dlatego, że no, trzeba pamiętać o tym, że no mimo wszystko Lewandowski to jest filar też naszej kadry, chociaż czy on pomaga tej kadrze? No nie wiem, ale nie dziwię się Janowi Urbanowi, że go powołał. Po pierwsze, kogo innego, po raz kolejny to mówię, a po drugie, no wiemy dobrze, że Lewandowski potrafi strzelać fochy, no i pewnie Jan Urban by musiał się pożegnać z pracą, chociaż uważam, że naprawdę jak na razie świetnie ją wykonuje. I Krzysztof Piątek był też powołany, lecz no Kontuzja mięśnia go wyklucza z tego zgrupowania, no niestety. Kolejnego wartościowego zawodnika tracimy, co prawda, no z Liga Katarska to jest o wiele gorszy poziom, no ale jednak, no strzela bramki, jest w formie. I ostatnim zawodnikiem tej kadry na te zgrupowanie jest Karol Świderski, który jest w dobrej formie. W ostatnich 5 meczach od zgrupowania strzelił 3 bramki i naprawdę jest całkiem przyzwoicie. Podsumowując, największym zaskoczeniem jest Kryspin Szczęśniak. Największym takim rozczarowaniem, kogo powołał, że nie powinien. Chce mi się powiedzieć Adam Buksa, ale nie powiem tego, bo naprawdę kogo innego. Więc wydaje mi się, że to był dość oczywisty wybór i chyba gdybym spojrzał na listę tych polskich napastników, to bym się, no bym tych czterech powołał i nie wiem, co bym zrobił. No ja się nie dziwię, że Jan Urban nie powołał nikogo w miejsce Krzysztofa Piątka, bo też nie ma kogo. No i następnego mamy, jeśli chodzi o takie zaskoczenia, to trochę Filip Rózga, lecz no on jest w dobrej formie, tu się nie ma co oszukiwać, jest w dobrej formie. No i cóż. Cieszę się, że mimo wszystko Jan Urban się zdecydował, chociaż według mnie bardziej na powołanie zasługuje Oskar Pietuszewski. No ale cóż. I tutaj ciekawostka, ponieważ dostałem informację, bo nagrywam to w ten sam dzień, w który to wrzucam, że Wout Weghorst opuszcza kadrę Holandii i z powodu kontuzji nie zagra. Nie, przepraszam. Drobne dolegliwości, tak. I nie dałby rady zagrać. Wycofał się z kadry i nie zagra w meczu z Polską. Wydaje mi się, że jest to dobry znak dla naszej reprezentacji. Myślę, że no, osłabienie Holandii z pewnością nam pomoże. No to jeszcze zobaczymy, też nie można od razu lekceważyć rywala. I przejdźmy do już do takiej zapowiedzi troszkę tych obu meczów. Najpierw zagramy z Holandią na PGE Narodowym, to będzie w piątek o 20:45.
Ostatnie 5 spotkań z Holendrami to 3 porażki i 2 remisy. Te remisy, ostatnio także był remis pod wodzą właśnie Jana Urbana. Wydaje mi się, że mamy szansę na remis. Jest ono naprawdę w zasięgu ręki. Jedynym naszym problemem jest bramkarz. Wydaje mi się, że Jan Urban, nie wiem tego, bo może rozmawiał, może nie. Ale jeśli rozmawiał, to dobrze, a jeśli nie, to powinien z Wojciechem Szczęsnym, ponieważ no Wojciech Szczęsny, on jest w dobrej formie i wydaje mi się, że skoro Skorupski ma kontuzję, to mógłby na tą kadrę przyjechać, mógłby chociaż pobronić z tą Holandią, a Maltę dać na przykład Grabarze bądź Drągowskiemu. No i warto też powiedzieć, że w ostatnich 5 spotkaniach Holandia strzeliła aż 20 bramek, a w porównaniu do Holendrów Polska tylko 8 w ostatnich 5 spotkaniach Polski. Naprawdę strzeliła Polska tylko 8, a Holandia aż 20. No głównie dzięki Malcie, z którym strzeliła 8 bramek. No ale cóż, no naprawdę potężny, potężny atak reprezentacji Holandii. No a z Maltą zagramy na Malcie w poniedziałek również o 20:45. Graliśmy z Maltą 4 razy w naszej historii. 4 razy wygraliśmy. Strzeliliśmy łącznie Malcie 14 bramek. A oni nam nie strzelili żadnej. Więc w tych 4 meczach same czyste konta. Graliśmy z nimi w roku 80, 81, w roku 2003 i w 2025. Więc wydaje mi się, że z nimi nie będzie problemu. Warto powiedzieć, że reprezentacja Malty w ostatnich 5 spotkaniach strzeliła 5 bramek. Więc no to jak na taką reprezentację jest dobry wynik. Chociaż no, w meczu z San Marino strzelili 3, więc to nie tak, że bramka na mecz, bo z takimi Holendrami nie strzelili nic, a stracili 17, więc bilans bramkowy minus 12. No ale cóż, też nie można lekceważyć zbytnio rywala, bo to się może naprawdę źle skończyć. Podsumowując, wydaje mi się, że z Holandią mamy szansę na remis, a z Maltą powinniśmy na luzie wygrać. Co z tego będzie, nie wiem. W środę za tydzień planuję podsumowanie tego zgrupowania. Serdecznie od razu zapraszam. Wydaje mi się, że w ten weekend Albo będzie materiał z serii o piłkarzach, albo nie będzie materiału w ogóle. Postaram się zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Także dziękuję Państwu za oglądanie. Jeśli się Państwu podobało, to proszę o łapkę w górę, subskrypcję. Jeśli coś poprawić, proszę też o komentarze, co Państwo by chcieli zmienić w tym kanale, czy wszystko jest w porządku, no bo chciałbym mieć taką obiektywną opinię, bo ja mogę sobie mówić, co chcę, jeśli chodzi o mój kanał i robić tak, jak mi się podoba, a nie wiem, jak się Wam podoba, a na tym mi najbardziej zależy. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia.